Dobra, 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 zrobiłem.
Ja zjeżdżam na dachu, znaczy na tym.
<laughs> Co to jest? Co ci się dzieje?
Ja jadę.
<laughs> Bo my musimy jeszcze bazę odbić, aha. No to super. Wiem, że mnie zobaczą szybko, ale jak nie zobaczą, jak przeciwnik, jak nasi tu będą z tyłu i nie zobaczą, to znaczy z tyłu, z przodu.
Jeszcze dwie arty, pamiętam.
Ich przytrzymają, tak że mnie nie zobaczą, to wtedy mam szansę jeszcze, nie?
No.
Cokolwiek zrobić. Ale mam też szansę szybko zginąć, więc... Kurwa, już jest lekki.
O, jest live.
No i chuj. Już mnie wykrył.
I co, już się pod...
No już mnie wykrył, no.
No widzisz, mówiłem, że koła tam na są.
No lekki, no i chuj, kurwa mać.
Like wyjść jest.
Pierdolony, kurwa, właśnie tu przyjechał, nie? No i już nie zrobię, już nie pojadę tam. A kurwa w bezpośredniej konfrontacji to jest gówno, a nie czołg. Jadę, kurwa, na tego lajta, pierdolę. Wjadę to wjadę, nie wjadę to kurwa pierdolę. Zginę. Odbiłem się!
No ja dwa razy mu przywaliłem. To mi tu gro sugeruje.
Oż ty kurwo, ty. No mój pocisk znowu gdzieś zniknął. Drugi raz strzelam w ten sposób, że mój pocisk gdzieś znika. Odbiłem się. Od szóstki! Oho! Odbiłem się drugi raz od szóstki. Co tu kurwa się odpierdala?
Widzisz? Tak jest.
Od szóstek się odbijam.
No, tak jest. Tak to jest, ta gra działa.
Jestem kurwa ósemką, no kurwa mać.
Tak to działa. A cię szóstki przebijają jak chcą, kurwa.
No weź. Tak.
Tak to jest, działa ta gra.
Ty, ósemkę przebiłem, a od szóstki się odbijałem, nie?
No tak to działa, no.
Musi mi ktoś pomóc tu przyjechać, ja pierdolę. Tu musi mi ktoś pomóc, kurwa. No ciężki, wyjedź.
Dobra.
Nie trafiłem.
Kurwa mać. No i ja mam tylko 500 damage'u, rozumiesz to?
Dobra, ładuję się teraz. Ja mam 1100. Mam siódemkę na dobicie.
Ósemka. Ja teoretycznie zbieram fragi, ale mnie to nie obchodzi. Ja bardziej chcę damage, nie?
No ja to się rozumiem, spokojnie.
Ja mam jeszcze kurwa 1000 muszę zebrać. To jest od chuja.
Zawsze można na zimną wojnę coś na damage. Nie trafiłem. Dobijać działa.
Dobra, bi, bi, bi. Bi, bi.
Dobijam działa.
Ja kurwa... Nieważne, ja po prostu chcę damage. Ja muszę kogoś, kto jest pełny w miarę bić. I trafić w razie czego.
No to dobiję.
Noż kurwa. Dostał?
Nie trafiłem.
4 życia. Jadę.
No jedziemy.
Gościu spierdolił.
Widzę 4 życia, arta. Jedziemy tam, ja jadę. Ja jestem pełny, ja jadę.
Ja jadę, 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 jadę. Kurwa, wiesz co, jeszcze mi zostało 600.
I tu masz artę za 3.
Jakbyś mi zostawił jakiegoś tego A, chuj.
Ja tu za 4.
Dobra, bij.
Musiałem go ubić. Arta ten celuje. Strzelaj tą artę.
Dobra, dobijaj ją, ja w tą drugą strzelę. Czekaj mi, daj mi to, nie zasłaniaj! I chuj. Zostało mi 40!
Ja leżę.
Jest. Dobra, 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 dobra. Zrobiłem.
Ja zjeżdżam na dachu, ja jadę.
<laughs> Co to jest? Co ci się dzieje? <laughs> Pierwszy raz widzę taką mechanikę w grze World of Tanks. Szajeczku, ja cię zostawiam. <laughs>
Jadę dalej.
Jedziesz dalej?
Tak, jadę dalej.
A cię obraca teraz?
Nie, ja już jadę normalnie.
Aha, to jedziesz normalnie. Myślałem, że lecisz dalej z tym.
Nie, nie, nie.
Do góry nogami, nie?
Bo mnie ktoś puknął i
No, gościu cię, no, no, no.
ślizgałem się. No, przejeżdżał ciężki i mnie dotknął i ja jechałem dalej. Kurde.
Gdzieś tu średni spierdolił.
Ale tam masz ciężkiego.
Ja już mam ten damage. Odbiłem się. Aha.
Dobijasz go?
Dobijaj, dobijaj. Jak coś. Wal.
Nie.
Aha, dobra. Nieważne.
Kredytami.
Ale mam, zrobiłem ten damage. Ale zużyłem 10 pocisków premium. Wszystkie jakie miałem. Więc kurwa będzie pewnie z 50 tysięcy na minusie. Ale zrobione jest kurwa jedno. Jeszcze jedna taka bitwa i później już gram normalnie, nie?
Dobra, ja
O, ja bym go dobił.
to dobiję, bo ja nie chcę mi się tam.
Kurwa! 36 mu zostało po moim strzale. Myślałem, że go dobiję, nie?
No tak bywa. Ja ostatnio też strzeliłem i jeden mu został. <laughs> Komuś.
Trzeci, ale to kurwa muszę zapisać, Szajeczku. Twoja jazda dla samej twojej jazdy po prostu na tym.
To zapisz. Ale to było...
Do góry nogami to.
No. Obróciłem się.
Braterstwo broni!
No bo przeszliśmy, widzisz?
Jest, brawo, brawo my.
No bo ja trzech zniszczyłem.
No ja też. I przeżyliśmy.
O. Przeżyli.